Witam wszystkich dzisiaj na tarasie. To nagranie miało być ogólnie na spacerze zrobione, ale pogoda jest jaka jest, trochę u nas pada, więc nie za bardzo było gdzie tam się wybrać. Lepiej tutaj usiąść i posiedzieć na wszelki wypadek, żeby tam nie zmoknąć za bardzo, żeby starych kości już tak nie moczyć. Ale dobra, no dzisiaj powiem Wam, gdzie kupuję panele, bo już panele są powiedzmy w 50% kupione, bo mam już fakturę proforma przysłaną na maila. Teraz tylko trzeba opłacić, to opłacę w poniedziałek albo we wtorek, po prostu mógłbym dzisiaj, ale w sobotę wyjeżdżam stąd, w niedzielę będę w Polsce i zakładając, że różnie może być, no mam nadzieję, że będzie dobrze jak do tej pory cały czas, czyli szczęśliwy dojazd do domu. Więc wtedy dopiero opłacę. No bo wiecie, jakby coś się tam stało po drodze, no to bym dzisiaj opłacił, a kto by te panele zamontował, jak będę je sam montował, prawda? Może nie sam, bo na następną sobotę już mam kolegów dwóch umówionych, którzy też chcą zobaczyć, jak to się robi, jak to się je, te klocki Lego, jak się składa. Może i brat mi pomoże jeszcze, na pewno pomoże też. Także nie wiem, dzień, dwa dni, dzień, pewnie w następną sobotę będą już panele na dachu, jeden dzień tam ogarniemy to wszystko na dole w garażu, przy skrzynce i będzie ok. Ale dobra, no ogólnie gdzie kupić takie panele? Gotowy, kompletny zestaw do fotowoltaiki, do PW, tak? Czyli taką małą mini elektrownię słoneczną. Ja, jak wiecie, szukałem tego dość długo, bo to nie jest tak, że pyk i już macie. Ja interesowałem się fotowoltaiką, zresztą tak samo jak pompą ciepła. Ja interesowałem się już rok wcześniej o tym, żeby tam sobie nie przeholować, a chcieli mnie ładnie naciągnąć przecież w firmach instalatorskich, przewalić mi pompy o 3-4 kW większe montować, żeby tylko montować, bez sensu. Więc ja szukałem już w tamtym roku i już w tamtym roku wiedziałem, w jakiej firmie najprawdopodobniej dokonam zakupu tej małej elektrowni. Co tutaj przeważyło jak gdyby, bo słuchajcie, znaleźć taką hurtownię, która całą systemową instalację Wam przyśle do domu, czyli wszystko, no od A do Z, nawet z uziemieniem, z odgromieniem, no wszystko, co tam potrzebne jest. Tam czasami brakuje chyba kabla solarnego, jest on za krótki do tej pętli sorry, zapomniałem, jak się to mówi. Ale to już tam nie jest duży wydatek, w razie czego to się dokupi. I co? I szukałem i tak, powiem wam, no bo gdzie szukacie? W internecie wiadomo, tak? Ewentualnie no, po znajomych. Znajomi to najczęściej firmą montowali, jak ktoś sam, no to wam powie, gdzie kupował. A jeśli nie, to w internecie, tak? W internecie się szuka, co wpisujemy w internecie?
Kompletny zestaw PW albo PV, znaczy się, albo na przykład kompletny zestaw instalacji fotowoltaicznej, tak? No i wyskakiwały mi na przykład takie różne stronki, wchodzicie na tą stronkę, a tam się okazuje, że kompletny, ale z montażem, tak? Albo na Allegro tak samo było, tam wchodziłem, szukałem. No i w końcu znalazłem jakąś tam jedną firmę, która zauważyłem, że ma kompletny system już, ale oczywiście dalej jeszcze szukałem, potem znalazłem drugą taką firmę bliżej mnie, bo ta, w której kupiłem, jest z Chorzowa, jakby centralny magazyn jest w Chorzowie, a znalazłem też firmę w Białymstoku, ale oni też bardziej są nastawieni na montaż, czyli jakby z montażem, ale można też u nich kupić, <clears throat> przepraszam, kompletną instalację. No i później jeszcze tam było coś jakoś takiego, że co tam było? Matko Boska. A więc zagubiłem się, sorry. Też znajdywałem inne firmy, jak gdyby hurtownie, ale często było tak, że sprzedawały tylko same panele, albo tylko panele i falownik. Nie było tej całej wszystkiego, a dla człowieka laika, takiego jakim ja jestem, no to problem by było potem to wszystko skompletować i ogarnąć. Potem znalazłem jakąś firmę, która też sprzedawała jak gdyby wszystko, ale wycena była tylko na panele i na falownik, a jeśli chciałem już na przykład 7 kW, przykładowo mówię, czy 5 kW, to i wszystkie, żeby oni części mi skompletowali, to życzyli sobie za to usługę, że oni to skompletują, dodatkową opłatę jeszcze. Czyli że sami dobiorą, jak gdyby, nie wiem, jakiś inżynier czy ktoś tam, że to wszystko skompletuje, dodatkową opłatę tam kilka stówek, tak? Więc też to odpadało. Więc zostałem przy tej firmie pierwszej, która była jakby dawno już wiadomo, że ja będę chyba w niej zakładał, w niej kupował, przepraszam, ze względu na to, że jak ktoś mnie tam dłużej ogląda, to wie, że ja często też w komentarzach, jak ktoś mnie się pytał, w jakiej firmie będę kupował, to ja już dawno pisałem, w jakiej firmie będę kupował panele. To decyzja była podjęta dość, dość, dość dawno. Ta firma to się nazywa PV Group. To jest hurtownia, która ma wszystkie elementy jakby do instalacji fotowoltaicznych. To tam ma no wszystko, co potrzebne jest, ale ma też w swojej ofercie kompletne te elektrownie, ale możecie też kupić na przykład tylko sam kabel albo jakiś sam łącznik, co tam sobie chcecie, oddzielnie. <clears throat> Niestety tutaj mam złą wiadomość. Transport z Chin bardzo mocno drożeje, podrożał. Już nie to, że drożeje, tylko podrożał. To kilkakrotnie w ciągu roku. Czyli jak rok temu kosztował kontener 3000 euro, teraz kosztuje 10-15 tysięcy euro. Więc i elementy do instalacji PV też niestety drożeją. Także ostatni dzwonek, chyba że może się coś zmieni i to transport obtanieje, to wtedy instalacje to nie obtanieją, te elementy, ten zestaw cały. Na dzień dzisiejszy niestety nie ma tak różowo, bo nie ma, no. Ceny, które były miesiąc temu, już są wyższe. Ja swoją instalację, którą wybrałem już w styczniu chyba, ona była o 10% tańsza, teraz jest 10% droższa. I to wiem dlaczego, bo to właśnie między innymi transport, a wiadomo, że w Polsce nie ma produkcji jako takiej. To, co ktoś tam mówi, że w Polsce produkują panele albo produkują falowniki, to nie, to są tylko montownie, składownie, oni tylko składają to do kupy. Najczęściej to nie wiem, czy którakolwiek z tych firm polskich ma 15% udziału jakby swojego w tej całej produkcji, w częściach, bo już nie mówię o robociźnie, tylko w częściach. Wszystko inne jest z Chin. Także tu gdzie byście się nie obejrzeli, kto teraz się interesuje tematem, to na pewno zauważy, że są podwyżki niestety zestawów, w ogóle elementów do montażu. Więc powiedziałem Wam nazwę firmy PV Group, żeby tam nie było to, że nie powiedziałem, tak? Instalacja moja to 6,5 kWp, panele Longi i na falowniku Growatta. Biorę ze względu na to, że na Growacie biorę, bo to bez sensu. To też była decyzja moja od razu, że byłem raczej pewien, że na Growacie będę zakładał, nie na jakimś tam Froniusie, bo to przereklamowana moim zdaniem marka. Growatt to jedna z największych firm takich produkujących falowniki. Istnieje na rynku niedługo, bo od 11 lat, tak jak większość firm chińskich. Zresztą Longi to też chińszczyzna, ale ja tam uważam, że tutaj nic nie będzie się działo, bo to jednak są firmy już na tyle duże, że nie będzie tam z nimi problemu. Na Growacie też dlatego, że serwis mają w Polsce. Poza tym nie będę nic mówił tutaj o serwisie, ale z ust instalatora, którego znam, który zajmuje się instalacjami, to niestety nie chwali pewnej innej firmy, a chwali na przykład Growatta, że jest dobry serwis, jest dobry kontakt telefoniczny itp. itd. Tak samo jak tutaj właśnie z tą firmą PV Group. Ja i dzwoniłem, i mailowałem, i SMS-owałem i nie było problemu. Jak dzisiaj napisałem maila, jutro miałem odpowiedź. Wysłałem SMS-a, za chwilę miałem odpowiedź. Telefony czasami były odzwaniane po jakimś czasie. Tutaj muszę powiedzieć tak, jak jest, ale ja to też rozumiem, że czasami nie można odebrać telefonu po prostu. To jest tak samo, jak zachodzicie do hurtowni na przykład jakiejś i chcecie coś tam załatwić, a Z obsługi ktoś rozmawia przez telefon z innym klientem, więc musicie też poczekać. Tak samo jest z telefonami. Ktoś jest akurat w biurze i nie można telefonu odebrać, więc ten, ale miałem też oddzwonione. Także tutaj też plus i pozytyw. Poza tym cenowo moim zdaniem, bo ja sprawdzałem ceny na innych firmach, w innych firmach, nawet nie całych kompletnych tych elektrowni, tylko poszczególnych elementów. I ceny są, powiem Wam, że według mnie na plus. Ktoś może tam poszukać i powie, że nie, bo ja znalazłem gdzieś tam trochę coś tam taniej. Ale moim zdaniem to, że to jest naprawdę taka, wiecie, profesjonalna naprawdę obsługa, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak powinno przynajmniej to wyglądać, jak to wyglądało do tej pory. I tak wygląda na dzień dzisiejszy, także tylko tutaj pochwalić za to. Mam nadzieję, że nie wiem, jakby było z tą firmą z Białegostoku, ale tutaj duży plus właśnie za ten kontakt, za nie ma problemu, za pomoc techniczną, za pomoc, no w handlowym dziale to tam nie, ale w technicznej właśnie tam możemy zawsze zadzwonić do nich, się dowiedzieć, czy coś tam nie wiemy, czy nie, czy wiemy. W tym kompletnym zestawie, zresztą jak ktoś wejdzie na tą stronę, to sobie poszuka i znajdzie. Tam macie od razu instrukcję montażu, czyli kupujecie coś takiego jak drzwi do zamontowania i do złożenia i do zamontowania. Macie instrukcję krok po kroku. Wysyłaną na maila oczywiście, bo teraz papierowych rzeczy tam nikt nie wysyła. Ale macie kabel A podłączcie do kabla B, wytnijcie w dachówce coś tam, takie rzeczy, wiecie, wszystko macie po kolei, od którego miejsca najlepiej zacząć, na którym miejscu najlepiej skończyć. Także co, no powiedziałem Wam chyba wszystko już. Mówiłem Wam, że moja instalacja 6,5 kW, niecałe, ze względu na to, że ja nie chcę przewymiarowywać swojego zapotrzebowania. 10% będzie przewymiarowana, prawie 10%, ale to i tak myślę, że za dużo, niepotrzebnie, bo ja mam zużycie 6000 kWh, tu będzie 6,5 kWp, więc w tych granicach wyprodukują mi panele energii. I dlaczego nie chciałem zwiększać na przykład na 7 albo 8, bo jeżeli zwiększycie, pamiętajcie jedną rzecz, no ogólnie zakłada się, że 20% można zwiększyć, bo wtedy wyjdziecie na zero. Ale ja po prostu wolę troszkę dopłacać, niż zwiększyć moc jakby paneli, a później po roku, przed końcem rozliczenia, gdy będziecie widzieli, że zostanie nam wam dla elektrowni 200 kWh albo 300, albo 500, to będziecie kupowali jakiś sprzęt na siłę, na prąd, albo coś włączali, żeby zwiększyć zużycie, żeby nie oddać nic komuś za darmo. Oczywiście pamiętajcie, układ, który mamy w tej chwili jest... nie ma lepszego układu, jaki można sobie wyobrazić, jak gdyby. No, w Niemczech te pierwsze umowy stare były bardzo dobre, ale w tej chwili układ, który jest, mamy bardzo dobry. Nikogo nie stać byłoby sobie na magazyn energii w cenie 20%, które oddaje się dla zakładu energetycznego, na przykład, żeby na zimę sobie zmagazynować 5000 kWh albo 10 000 kWh. Nie ma takiej po prostu opcji, żeby to się opłacało, nikogo nie stać by było na taki magazyn, więc cena, jaką się płaci dla zakładu energetycznego 20% jest po prostu śmieszna. Dlatego będzie to się zmieniało, jak wiecie, nowelizacja wchodzi. Od stycznia pewnie nie wejdzie, ona wejdzie może od czerwca, trudno powiedzieć, jak tutaj Sejm tym się wszystkim zajmie, ale ogólnie będzie zmiana warunków. No wiadomo, że na gorsze. To było wiadomo już od bardzo dawna i tyle. Trzeba było tylko czekać. Starych nie rusza od razu jeszcze raz, bo ja wiem, że na niektórych kanałach to takie czarne wizje, o jaka tragedia, jaki problem, o może, wszystko koniec, już fotowoltaika będzie skończona. No nie będzie skończona. W nowelizacji jest konkretny zapis, że to nie będzie dotyczyło starych instalacji. Gdyby nie było tego zapisu, można by było myśleć, że może coś zakłady energetyczne będą kombinowały. Jest ten zapis i ten. A jeżeli jeszcze tam chodzi, bo ktoś nam też mówił, że bo jak złamiesz prawo, no tam coś zrobisz, podniesiesz napięcie albo coś, to ci mogą wypowiedzieć umowę. I bardzo dobrze. Trzeba tak robić, żeby było wszystko ok, a nie psuć jak gdyby sieć, rozwalać sieć, a potem jeszcze mieć pretensje, że zeszliście na inną jakąś tam umowę albo coś. No to jest dla mnie to w ogóle parodia jakaś totalna. Czyli ten, który będzie miał swoją instalację, będzie normalnie produkowała, nie będzie kombinował, czyli będzie miał, nie będzie podnosił na przykład, zmieniał kraju, w jakim pracuje falownik, stosował jakichś transformatorów, kondensatorów itp. itd. Nie ma czego się bać i będzie jechał na starych zasadach. Przynajmniej na pewno spokojnie jeszcze parę lat, ale myślę, że już cały czas na te 15 lat, na ile będzie obowiązywała umowa, bo to jest też wszystko w nowelizacji opisane dokładnie, bez żadnych tam jakichś ściemnień i bez żadnych bajek. I tyle, no. Nie ma co tu więcej gadać, bo się znowu nagadałem, zacząłem o tym, gdzie będę kupował i dlaczego, a kończę już gdzieś z innej strony. Więc co, pozdrawiam serdecznie wszystkich i kurczę, w sobotę już jadę. Urlop się kończy na tarasku w Niemczech i trzeba do domciu uciekać. Także na razie, trzymajcie się.